Siemanko, z tej strony Podlaskie Centrum Modelarskie. E, dzisiaj chciałem pokazać Wam, jak ładować baterię za pomocą naszej ładowarki iMax B sześć A C. Tak to będzie wyglądało. I teraz w zestawie, przejdźmy do zestawu. Posiadamy tutaj ładowareczkę, tak? Różne przewody, o nich zaraz opowiem. Tutaj mamy jeszcze kabel główny do zasilania, który już sobie wcześniej przygotowałem. No i tutaj mamy na przykład miernik temperatury, jego podłączamy w tym miejscu i wtedy nam może mierzyć temperaturę ładowarka, jeżeli bateria się za mocno nagrzeje, czyli na przykład powyżej sześćdziesięciu stopni, wtedy tutaj w ładowarce to ustawimy, zaraz jeszcze Wam pokażę. Wtedy odcina ładowanie, dzięki temu jest to wtedy bezpieczne, tak? Także przejdźmy do podłączenia. W te miejsce tutaj wtykamy nasz kabel zasilający. Hop. I włączyła się nasza ładowareczka. Tutaj mamy battery type, czyli typ baterii i sobie klikamy od początku. LiPo battery, czyli litowo-polimerowe. Tu kliknąłem dalej, mamy litowo-jonowe, litowo-fe, żelazo, tak? Litowo-żelazowe, <laughs> nimh, niklowo-manganowo-wodorkowe, niklowo-kadmowe, ołowione, tak? Tutaj na przykład mamy user set, czyli tutaj zmieniamy nasze ustawienia naszej ładowarki, do tego przejdziemy później. Spróbujemy na początku podłączyć baterię naszą LiPo. Tak wygląda nasza bateria. Mamy litowo-polimerowa dwa S siedem przecinek cztery wolta. Moc rozładowania tej baterii to jest pięćdziesiąt C. O tym w innym filmiku, co to oznacza. To jest nasza wydajność prądowa. I co, przejdziemy do podłączenia naszej baterii. Do tego użyjemy naszego kabla. Wtyki banany wtykamy z tej strony. Czerwony do czerwonego, czarny do czarnego. Podłączamy pierwszą końcóweczkę tutaj tak zasilającą. W ten sposób. Jeśli macie inne końcówki w bateriach, nie szkodzi, w naszym sklepie internetowym i stacjonarnym mamy dostępne przejściówki, do tego również kable z innymi przejściówkami. I teraz tak, co to jest ten kabelek? To jest kabelek tak zwany balansera. Jego wtykamy tutaj z prawej strony ładowarki naszej. W zależności od tego, jaka to jest bateria, do którego gniazda pasuje wtyczka, tak? Tutaj wtyczka pasuje do gniazda dwa S, czyli tak, mamy tutaj baterię dwa S. Przechodzimy do ustawień, czyli tak, szukamy battery type, czyli zmieniamy lipo, czyli tak zwana litowo-polimerowa. Klikamy Start Enter i teraz mamy tak, LiPo Charge, to nie jest nasz program, który nas interesuje. Bateria LiPo w dziewięćdziesięciu pięciu, w stu procentach w zasadzie ładujemy na LiPo Balance Charge i tutaj wybieramy, ile S ma bateria, klikamy raz Enter, tutaj nam miga i tutaj mamy plus minus tak naprawdę, tak, prawo, lewo, o, zmieniamy sobie na trzy, cztery, pięć, sześć S, tak, i tutaj zmniejszamy. Ustawiamy na dwa S, bo nasza bateria jest dwa S. Klikamy Enter Teraz miga nam pojemność. No i teraz pojemność, jaką tutaj mamy, to jest cztery tysiące miliamperogodzin, e, czyli tutaj klikamy na cztery tysiące. Ładowarka jest już ustawiona na cztery, domyślnie ładowanie nam dobrało cztery ampery. I teraz jedyne co robimy, to przytrzymujemy długo start, puszczamy i teraz confirm enter, czyli potwierdź enter. Potwierdzam enter i nasza ładowarka zaczyna pracować. Tutaj mamy natężenie cztery ampery, to jest aktualne natężenie, poprzez które jest ładowana na nasz akumulator. Tu mamy napięcie siedem i pół wolta, tak? E, troszkę nawet więcej, to cały czas pracuje. E, tutaj mamy, e, balans, tak, nasz program, czas i tutaj ilość miliamperogodzin, które zostały już wpompowane, że tak powiem, w naszą baterię, tak? Możemy jeszcze zrobić sobie tak zwany podgląd. Tutaj klikamy jednym przyciskiem, hop, i mamy podgląd na nasze cele tak zwane, tak? dwa S oznacza, że jest z dwóch ogniw zbudowany ten akumulator. Jedna ma trzy i siedem, druga ma trzy i siedem. Najlepiej, jeśli bateria jest, mm, tutaj mamy takie delikatne rozcelowanie, mamy różnicę taką malutką, tak, w celach, ale ta różnica się szybko zaraz zniweluje. E, wtedy to oznacza, że, e, pakiet jest w dobrej kondycji. Jeżeli jest dużo rozcelowania, na przykład tu trzy i siedem, a tu trzy i cztery, wtedy bateria już powoli traci nam na swoich właściwościach, tak? Jeżeli chcemy przerwać ładowanie, klikamy stop, hop, i wróciliśmy do poprzedniego menu, tak? Możemy jeszcze kliknąć raz stop i wracamy do głównego menu. Teraz odpinamy naszą baterię. A, jeszcze zapomniałem powiedzieć, jeżeli bateria się naładuje, tutaj będzie, e, napis, e, full migał, tak? Teraz podłączymy baterię litowo-jonową. Jest to bateria troszkę podobna do litowo-polimerowych. Również litowo-jonowe zawsze, e, podłączamy przewód balansera. Jest to pakiet siedem i cztery wolta, dwadzieścia pięć C, e, to jest jego moc, e, wydajność prądowa, tak? I dwa i pół tysiąca miliamperogodzin, czyli podłączamy ten nasz wtyk balansera. Hop. Tutaj wybieramy typ baterii, klikamy hop, mamy Li-ion, tak? Klikamy start, enter, czyli wejdź. I też lipo charge. Charge nas nie interesuje, my musimy mieć pakiet naładowany bardzo dobrze, czyli żeby każda cela była naładowana tak samo, e, czyli to jest do czterech przecinek dwa wolta na jedną celę, na jedno ogniwo. Dobra, lipo balance charge, zgadza się, klikamy enter, miga nam tutaj dwa S, znowu klikamy, e, jeden S, przepraszam, znowu klikamy, żeby było dwa S, klikamy enter, przechodzi dalej, wybieramy pojemność prądową, dwa i pół ampera, tak? dwa i pół tysiąca miliamperogodzin. Przytrzymujemy start. Ładowarka prosi nas o potwierdzenie, confirm, enter. Tak samo jak w lipolach. I wszystko jedzie tak samo, tak? Litowo-jonowe baterie naładują się troszkę mniej na naszych czytnikach, które też mamy dostępne w naszym sklepie. Nie będzie pokazywało cztery przecinek dwa na cele, tylko około cztery dziesięć, cztery jedenaście, dwanaście, coś w tym stylu, tak? I tutaj również możemy użyć tego przycisku do podglądu. Mamy wgląd na dwie cele, to jest cztery zero dziewięć, tu cztery zero dziewięć, czyli bateria jest już prawie naładowana. I dobra, przerywamy ładowanie. Teraz podłączymy naszą baterię kolejną, ostatnią już dzisiaj. Jest to bateria niklowo-manganowo-wodorkowa, tak zwany NiMH. Tutaj mamy pojemność tysiąc osiemset miliamperogodzin, napięcie siedem przecinek dwa wolta. I teraz pokażemy, jak to naładować. Wtyczki się różnią, tak? Akurat mamy szczęście, że w naszym komplecie tutaj mamy dostępną przejściówkę. Podłączamy ją w ten sposób. To są przejściówki tak zwane T D I N, to jest Tamiya, a to jest mini Tamiya. I Tamiyę podłączamy tutaj. Jak widzimy, tu mamy tylko jeden kabelek, nie ma przewodu balansera. Ta bateria jest e, taka troszkę mniej skomplikowana. I klikamy stop, czyli cofnij tak, e, tak naprawdę. Zmieniamy tryb baterii. NiMH, ten nas interesuje, klikamy Enter. I tutaj już jest charge. Tu nie ma żadnego balansowania, tylko od razu po prostu ładujemy. Charge man. Tutaj mamy napięcie nasze, tak, zero przecinek jeden ampera. Natężenie znaczy. I tutaj zmieniamy je na jeden przecinek osiem ampera, tak jak mamy tutaj na baterii. Mamy tutaj na baterii, zmieniamy natężenie. Przytrzymujemy długo Enter. I już nie trzeba potwierdzać, już domyślnie ładowarka sobie tutaj hula. Ona tutaj ma zero przecinek dwa, będzie miała jeden, jeden przecinek osiem. Tak jak widzicie, ta wartość się zmienia, bo ona cały czas pracuje i sprawdza, w jakim stopniu jest naładowana bateria. Także to, są, to już wszystko dzieje się automatycznie, tak? Lecą sobie miliamperogodziny, które są, są tutaj już wpompowywane, że tak powiem. No i co? I to tyle by było. Jeśli chodzi o ładowanie naszych baterii, mam nadzieję, że troszkę rozjaśniłem. Jeśli macie jakieś pytania bądź sugestie do tego, co powiedziałem, piszcie w komentarzach. Poniżej znajdziecie również linki do naszego sklepu modelarskiego, internetowego, do naszego fanpage'u na Facebooka. Zapraszam do polubienia naszego Facebooka. Tam zawsze dajemy wydarzenia, gdzie i kiedy jeździmy naszymi modelami, takimi jak tutaj właśnie, tak? I zapraszamy do wspólnej zabawy z naszymi modelami, z nami. Także tyle to by było, jeśli chodzi o ładowanie pakietów. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
To co, teraz podłączymy naszą ładowarkę. Tutaj mamy gniazdo do kabla zasilającego. Wtykamy go.
Ty, co? Nie działa.
Co nie działa? Kurde. Jakiś wadliwy egzemplarz?
Chyba...
Co?
Chyba na gwarancję trzeba wysłać.
A prąd podłączyłeś?
O fuck.
Nie będę gadał.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, gra, gramy, gramy to jeszcze raz, to się wytnie. A, włączyłeś, no. Dobra, już. No, podłączone, czekaj. Eee, dobre, działa, działa, działa.
Dobra, jednak działa.
Tutaj coś będziemy klikać zaraz, no, to na razie.